Głosiłem wolność. Szli za mną ci, którzy chcieli. Uzdrawiałem tych, którzy prosili. Wyjaśniałem ludziom, że prawo i przykazania także wynikają z miłości, a nie z przymusu. Kiedy belka na moich plecach coraz częściej mi spadała, Rzymianie przymusili wracającego z pola Szymona, by mi pomógł. Nie był zadowolony. Najpewniej chwycił belkę ze strachu. Wiesz, nie miałem siły go pytać. Usta miałem zeschnięte, a w zębach pełno prochu jeszcze po pierwszej wywrotce. Nic o nim nie wiem. Może był wściekły, że idzie obok, ale bez niego... Wiesz, nie chciałbym, żeby go nie było. Może czasem zmuszasz innych, by komuś pomogli, bo masz na nich wpływ, bo się ciebie boją. Jeśli tak robisz, chyba nie masz złudzeń, że pomagasz. Potęgujesz tylko krzywdę. Nie gnęb, proszę cię. Odpuść. Tak naprawdę wtedy odzywa się twoja słabość i myślę, że już po chwili o tym wiesz. Może czasem ktoś każe ci pomagać, słabszym. Może ma nad tobą władzę i coś ci zleca. Pewnie, że miłość jest bezwarunkowa, ale wiesz, zawsze mówiłem, żeby czynić drugiemu to, co sam chciałbyś, aby tobie uczyniono. Kiedy pomagasz nie z własnej woli, spróbuj widzieć człowieka. Pomyśl o tym, co on czuje i w końcu także o tym, że mógłbyś być na jego miejscu. Szymonie, dziękuję.